Ale jestem szybciutki, mogę prześcignąć każdego, wziął!
Nieprawda, Pimpek, patrz to, ja jestem najszybszy, pum!
Co ty masz za buty? Ej, czy ty myślisz, że jesteś szybszy ode mnie? Nie ma takiej opcji, dawaj się sprawdźmy!
No dobra, w takim razie zróbmy wyścig.
Uwaga, ale cię teraz rozwalę, wziął, lecę i... O, czemu ty jesteś taki szybki?
Haha, Pimpek, ja nawet nie biegam, tak powoli lecę.
No nie, co ty mówisz, a ja klikam cały czas. Nie, proszę, muszę cię prześcignąć!
Patrz to, Pimpek, jestem już w połowie, zaraz będę na mecie, rozpędzam się.
No nie, co to jest? Czemu ja jestem taki wolny? Ja nigdy nie dobiegnę do tej mety.
Nara, Pimpek, ja już cię nie widzę, jestem na samym końcu, ale to było łatwe.
No nie, co ty mówisz naprawdę? Faktycznie, ja już nie widzę Luczka, ale ja się nie poddam. A, dlaczego ja jestem taki wolny? No nie mogę, ale się zmachałem. Uf, jeszcze chwila i jestem na mecie. O nie, ale jestem żółwiem.
Ha, Pimpek, ale jesteś słaby, widzisz, to nawet nie masz żadną szans, lepiej nie biegaj.
No nie, co to ma być? Ty jesteś taki dobry. Wiesz co, ja też wchodzę na bieżnię i zaraz będę szybszy od ciebie.
Nie ma takiej opcji, Pimpek, zobacz, jak ja szybko biegam, już mam 500 szybkości.
Co? Jakim cudem? Nie wierzę w to. Ja mam tylko 34. To jest bardzo mało, ale czekaj, tutaj są jakieś lepsze bieżnie i nawet takie mega super złociste. Ktoś na niej biega.
Ty, Pimpek, tak nigdy nie będziesz, ja tam zaraz będę.
Ale patrz na to, tutaj jest bieżnia VIP, ale bym chciał na nią wejść. I wiesz co, ja chyba nie będę w tych słabych bieżniach chodzić, kopię ją od razu.
No, Pimpek, jak to kupisz? Nie kupuj tego, to jest nielegalne.
O tak, zaraz będę szybszy od ciebie i uwaga, wow, czuję, że naprawdę szybko biegam. Ja nie mogę, ale dostaję szybkości.
Pimpek, ale to jest oszustwo, ty normalnie kupiłeś Robuxy, żeby być najszybszy.
Juhu, patrz na mnie, ale ja biegam, widzisz to? Ty na pewno nie będziesz biegać szybciej ode mnie. Ja już mam aż 500 szybkości, co to ma być, ale biegnę!
Dobra, Leszczu, wiesz co? Zmywaj się z tej bieżni, to jest moja, ja teraz biegam tutaj.
No co? Zaraz, czemu ty też wykupiłeś naprawdę bieżnię VIP? No nie, nie mogę być tutaj razem z Luczkiem na bieżni. Muszę iść teraz na tą słabą.
Hahaha, Pimpek, ja zaraz będę mieć milion szybkości, zobaczysz, jaki będę bardzo szybki.
No nie mogę, Luczek jest taki szybciutki i ma naprawdę bardzo dużo szybkości, ale tutaj widzę jakieś buty, ej, ja chcę jakieś kupić, wow, mogę zdobyć nawet takie niebieskie, one są lepsze od Luczka i patrzcie na to, ej, dobra, teraz myślę, żebym akurat Luczka prześcignął, serio, ale zanim to zrobimy, musimy rozwalić inne osoby, ścigaj się tutaj, wow, ile ich będzie, myślicie, że damy radę? Spróbujmy to, ojeju, ile ich tutaj jest, dobra, dawaj, ścigam się, ale co jest? Czemu te osoby są takie szybkie? O, ja nie daję rady. Ja jestem jednak tak wolny. Czekaj, chyba zajmę czwarte miejsce.
Haha, Pimpek, ale ty jesteś słaby, ty tak wolno biegasz.
No co ty mówisz? Patrz, biegam o wiele szybciej niż na samym początku. Uwaga, i jestem zaraz na mecie.
Koniec! To jest chyba czwarte miejsce. O nie, ale jestem nisko.
Dobra, Pimpek, zobacz lepiej, jak ja szybko biegam. Chodź na środek.
Sprawdźmy to, no dawaj, ty na pewno mnie nie prześcigniesz. Dobra, ale cię teraz rozwalę, coś czuję. 3, 2, 1, start!
Wow, ale ja cisnę, Pimpek. Dobra, ty jednak jesteś słaby, nie mam co się martwić.
O, czekaj, może cię prześcignę i patrz, idziemy łeb w łeb. Tak, proszę, muszę być pierwszy.
Sorry, Pimpek, ale teraz klikam ja też i będę najszybszy.
No nie, co to jest? Jaką ty masz wielką prędkość? Myślałem, że nikt nie będzie szybszy ode mnie, ale ty mnie prześcignąłeś.
O takie mam pierwsze miejsce. Dobra, ale z ciebie leż, nawet nie masz co biegać.
Nie no dobra, mam dosyć. Ty mówisz, że jestem taki słaby i każdy mnie pokonuje, ale teraz to się zmieni, bo tutaj na dole widzę super buty za 500 Robux.
To Pimpek, jak to za 500 robuxów? Nie kupuj, to jest za drogie.
Naprawdę, one dają mi aż 150 szybkości na sekundę. Wow, jak one dobrze wyglądają. Normalnie jakbym miał pioruny na nogach.
Ile ci dają szybkości? Aż tak dużo?
150, zobacz na to! Nawet na tej najsłabszej bieżni jestem w stanie tak dużo osiągnąć. Uwaga, mogę teraz wejść na tą lepszą i sorry, posuńcie się wszyscy, mam teraz takie dobre buty.
No nie, Pimpek, muszę zająć ci bieżnię, nie ma tutaj wchodzenia.
No co ty mówisz? Patrz na mnie, ja już mam takie buty, że wiesz co, nawet wejdę na tą bieżnię VIP i dostaję aż 180 szybkości co sekundę.
O no nie, teraz to będziesz naprawdę bardzo szybki. Dobra, ty oszukujesz.
O tak, a to jest dopiero początek. Mam na razie tylko 10 tysięcy szybkości. Nie, nawet mam 5, 10 tysięcy to bym chciał mieć, ale wiesz co mogę zrobić? Podejdę teraz tutaj do tych automatów i kupię jakiegoś peta. Tylko zaraz, co dostanę? Uwaga! Wylosowało mi jakiegoś mega dziwnego pecika. Jak sobie go założę, to daje nam on 1.4 wzmocnienia. Jest on dosyć słaby.
Wyleciał ci, Pimpek, najgorszy pet, co to ma być? Zobacz, jakie ja mam fajne, juhu!
Ej, czekaj, ty masz tego samego peta co ja!
Aha.
Nie śmiej się ze mnie, jak masz to samo!
Ale ja mam tego lepszego. Dobra, Pimpek, ty jesteś leszczem, nara.
No nie, Luczek się ze mnie śmieje, że mam słabego peta. No to teraz mu pokażę. Mamy tutaj jakieś ograniczone jajka. 5 jajek za 500 Robux? Kupuję to, to nawet jest dosyć tanie. I uwaga, otwórzmy je, ale one będą teraz potężne. Zobaczmy, co nam wylosowało. Co jest? Ile mamy legendarnych petów? To jest tak dużo, naprawdę tyle mi się ich zmieści. Ojeju, ale ja naprawdę będę teraz za szybki. Nie wiem, czy Luczek jesteś na to gotowy. Te pety dają mi aż 400 wzmocnienia. Czaisz to? Poczekaj, ja muszę wejść nawet na tą najgorszą bieżnię. I chwila, czemu ja mam nagle 500 000 szybkości?
To Pimpek, to nie jest możliwe, chodź stań tutaj, o nie!
A ty masz tylko Naprawdę, ale mało. Dobra, teraz cię na pewno rozwalę. Zmierzmy się, uwaga, zobacz moje najszybsze buty połączone z najszybszymi petami rozwalają cię w sekundę i myk, jestem na końcu.
Nie, Pimpek, to nie jest prawda, ty jakoś oszukałeś, wiesz?
No co ty mówisz? Przecież widzisz, jak ja jestem szybki. A teraz sprawdźmy te inne osoby, czy je też rozwalimy. Myślę, że bez problemu. Uwaga! 3, 2, 1, zaczynamy! Wow, czekaj, ktoś jest o wiele szybszy ode mnie. No nie, ja zajmę tylko drugie miejsce.
Ty jesteś i tak słaby, widzisz, to mnie może i pokonałeś, ale innych nie.
O nie, nie pozwolę na to, chociaż w sumie jestem i tak dosyć szybki. Muszę jeszcze tylko na chwilę wejść tutaj na bieżnię i na pewno cię rozwalę. Mam już ponad milion, zaraz będę mieć 2 miliony i tak zniszczę wszystkich w prędkości. Tylko czekaj, tutaj mogę kupić nawet jakiś szlaczek i oddaję nam prędkość. Ja bym chciał ten czerwony, tylko że on jest strasznie drogi. To może w takim razie kupimy tęczowy szlaczek, on też jest dosyć ładny i kosztuje tylko 200 robux, a dodatkowo daje nam 100% więcej szybkości.
O nie, czemu ty to kupujesz? Ty jesteś taki silny!
No widzisz to, 20 milionów prędkości. Dobra, rozwalę tutaj każdego. Dawaj, o tak, czy ktoś chce się ze mnie ścigać? I ma nawet ten kolorowy szlaczek, ale was tutaj rozwalę. Uwaga, 3, 2, 1 i uwaga, mek, wow, ale jestem szybki. Widział to ktokolwiek, ja jestem chyba zbyt szybki na te wszystkie osoby. Ale to dalej za mało, żeby zostać najszybszą osobą na świecie, dlatego pójdę tutaj. Ten świat wygląda o wiele trudniej i czekaj, teraz będę się musiał nawet ścigać z jakimś strusiem? Co to jest? Wow, oni są mega szybcy! No nie, nie udało mi się ich prześcignąć. Ja ledwo jestem tak szybki jak ten krokodyl. A, co to ma być? Ja się naprawdę staram i co? No nie wierzę w to. Mam czwarte miejsce. Przecież na poprzednim świecie byłem taki szybki.
Co, ta prędkość nic ci nie daje, bo i tak jesteś mega wolny.
No nie wiem, zobaczmy, tutaj bieżnia jest jeszcze bardziej ulepszona. Ej, jakbyś ją zobaczył. Od razu wchodzę na bieżnię VIP i patrzcie na to, ale dostaję szybkości.
Ile jej dostajesz, jak jesteś taki szybki?
Prawie pół miliona, Luczek, ty chyba nigdy tyle nie osiągniesz, a ja jestem w stanie to zrobić w sekundę.
Ej, nie, to jest oszustwo, naprawdę, jakbym ja wydał robuxy, to też tak bym miał.
Nie udałoby ci się nawet z Robuxami, bo ja jestem za mocny. Mam 3 pety i naprawdę moja prędkość jest ogromna. Zaraz prześcignę każdego. Muszę wbić 100 milionów i na pewno każdego pokonam. Chociaż tak naprawdę mam już 50 milionów i szczerze wydaje mi się, że już rozwalę każdego. No dawajcie, czy ktoś chce się bić? Zobaczmy w takim razie, czuję, że rozwalę każdego. 3, 2, 1 i uwaga, nie, ja nie jestem taki szybki jak najszybsza osoba, ale czekaj, pokonam chyba nawet tego głupiego strusia. Dawaj go, no nie, on jest trochę szybszy ode mnie cały czas. Jaką oni mają prędkość, to jest niesamowite.
Wiesz co, Pimpek, nawet mnie nie pokonasz, ha, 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 bo się ulepszyłem.
Co, Luczek, czy ja dobrze słyszałem? Nie pokonam cię, muszę to sprawdzić, nie wierzę w to.
No zobacz, ile mam teraz petów, nigdy ty takich nie będziesz miał.
No co to jest? Te pety są najsłabsze na świecie. Dobra, dawaj, zmierzymy się w PvP, ale cię teraz rozjadę.
Nie ma takiej szans, Pimpek, uwaga, klikam!
Wow, patrz na to! Zaraz, ja cię nawet nie widziałem. Byłem szybki jak błyskawica. Ty w ogóle ze mną grałeś?
No grałem, Pimpek, co ty mówisz? Czemu jesteś taki aż szybki?
Bo mam 50 milionów szybkości, ale to jest dalej za mało. Nie wierzę w to, naprawdę nie daję rady. Ja muszę być najszybszy. A, idę tutaj na tą bieżnię i muszę teraz pokonać tego głupiego kaktusa. Mam już 100 milionów prędkości. Wziął, jestem taki szybki. Teraz na pewno was rozwalę. Uwaga, 3, 2, 1. No nie, w sumie ten lewek jest dosyć szybki. A dlaczego oni są tacy szybcy? Już mnie rozwalili, ale za to ten kurczaczek nie ma ze mną szans. Czy ja w takim razie muszę się jeszcze mocniej ulepszyć? Dlatego dokupimy może kolejnego peta, żeby być jeszcze szybsi. I proszę bardzo, mam ich 4, może kupmy tak z 5. Jak będę mógł ich już tyle wyposażyć, to to będzie naprawdę mocne. Wyposażmy sobie tego i tego, świetnie. Wow, ile my mamy już pecików. Dawajcie, dawajcie, ale ja teraz wbijam tą prędkość. Mam już aż 500 000 siły, to jest chyba za dużo. Czy teraz mogę oficjalnie zostać najszybszą osobą? Bo tutaj jedynie ile mają to jakieś 460 albo 430 milionów, a ja mam prawie 500 i szczerze mógłbym wbić jeszcze więcej, ale mi się nie chce. Teraz ich wszystkich rozwalę. Patrzcie na mnie, jak jestem szybki. Wow, chwila. O, nie gadajcie, czy oni naprawdę są jeszcze szybsi ode mnie? Prawie pokonałem tego lewka, no nie. Zaraz wbiję 1 bilion siły, to znaczy prędkości. Dobra, teraz na pewno nikt mnie nie pokona. Wow, co to będzie za prędkość?
1 bilion, przecież to jest tak dużo!
A dodatkowo wyposażę trochę lepsze buty. Serio? One są różowe, ale dobra, teraz na pewno kogoś rozwalę. Będę najszybszy, co nie? Jestem na drugim miejscu, nara kaktusie. Co jest? Czekaj! Tego kaktusa gdzieś wywaliło. Wow, ale ja jestem najszybszy!
Pimpek, jaki ty jesteś mega dobry!
No nie, ten kaktus jest mocniejszy, nie pozwolę mu na to. Mam już 10 bilionów, no nie wierzę, tyle ile potrzebuję, żeby rozwalić tego kaktusa. Nie ma opcji, że on mnie teraz pokona. Biorę udział w wyścigu i uwaga kaktusie, przygotuj się, rozwalam ci. I czekaj, idziemy łeb w łeb, ale udało mi się, zniszczyłem go. Jestem najszybszą osobą na świecie.